Lepiej zapamiętaj tego grzyba, bo kiedyś był ważniejszy od zapałek. Jeszcze przed erą zapałek był cennym skarbem traperów, myśliwych i pasterzy. Po odpowiednim wysuszeniu i przygotowaniu jego miąższ łapie iskrę od krzesiwa i tli się przez naprawdę długi czas. To sprawiało, że można było rozpalić szybko ogień nawet po całodniowym marszu. Ale czym jest ten mistyczny grzyb, zapytacie? Hubiak pospolity to grzyb nadrzewny, który rośnie na martwych lub osłabionych drzewach. Najczęściej na brzozach lub bukach. Ma charakterystyczny półokrągły kształt, przypominający końskie kopyto, a w środku ma warstwowy przekrój, który zaraz Wam pokażę. A warstwa zewnętrzna jest naprawdę twarda. Zabrałem ze sobą piłę Silky, żeby przeciąć hubę i pokazać Wam, jak wygląda w środku. Udało mi się przeciąć hubę, nie było to proste z uwagi na twardą skorupę, ale fajnie widać tutaj warstwowy przekrój, która ma. Jest to w formie takich właśnie słojów. Choć jest niejadalny, ma wielką wartość użytkową. Pokażę Wam jeszcze jedną ciekawostkę. Po podpaleniu wydziela delikatny dym, który skutecznie odstrasza owady, m.in. komary. Kiedyś z jego miąższu wydobywano materiał podobny do filcu. Robiono z niego kapelusze, ubrania czy sakiewki. Lista właściwości hubiaka jest ogromna, więc moglibyśmy je wymieniać godzinami. I teraz zadanie do Was. Dajcie znać w komentarzach, jakie właściwości Wy znacie.